Jesteśmy członkami Stowarzyszenia Kąpiących Się Zimą. Jest to nasza druga akcja już z okazji Orkiestry Świątecznej, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oddajemy krew każdy z nas, nie pierwszy raz, także nie jest to dla nas nowość. Robimy to spontanicznie, z poczucia wewnętrznego, takiego jakby no, obowiązku dla, dla drugiego człowieka, niosąc tym samym pomoc, no bo krew, wiadomo, jest to lek niezastąpiony jak do, do, do tej pory i będziemy tak robić jeszcze do końca świata jeden dzień dłużej. Dla Ciebie, Jurek.
Y, Tylko pani zaciśnie na razie, dobrze? O, i proszę pracować rączką.